Ha, ktoś majstrował przy tym hełmie. No to by było na tyle.
Jezu, Joel!
Nie możemy pozwolić, żeby tu weszli. Mam nadzieję, że go nie znajdą. Zabezpiecz okna!
Okej.
Chcę się nie pudłować.
Umiem strzelać.
Są tutaj! Nieźle. Nie żartowałaś! Strzelasz z tego lepiej ode mnie! Pomóż mi!
Dalej, dalej!
Na prawo! Nie pozwól im wejść przez okna! Proszę, weź to! Niezły strzał, mała! Nieźle, mała! Walić to! Uciekajmy stąd! Dobra, mała. Tędy.
Jebany.
Idź! Ja im zablokuję drogę! Obstawiaj schody! Dobra, pośpiesz się i uważaj na mutanty.
Wiem.
Wypatruj rzeczy, które mogą się nam przydać.
Widzisz coś? To co teraz? Słyszysz? Są na dachu.
Wiem! Dzięki. Idą kolejni!
Ilu ich tu jeszcze jest?
Nie odpuszczaj.
To burklak! Wielki bydlak!
Powiedział, że chce ją żywą. To nie on tu decyduje. James powiedział, że to dziewczyna z uniwersytetu. Jak wielu naszych ludzi tam zginęło? Nie wiedziałem, że... Ani ty idę. Nie mam zamiaru ryzykować. Skończmy, co mamy skończyć i wracajmy do domu. Zamarzam.
Dobra. Gdzie teraz? Gdzie oni poszli?
Zaczynamy!
Zapłacisz za to, gówniarzu! Pójdę tędy.
Dobra.
Hej, ty, idź sprawdź budynek.
Gdzie teraz? Dobra, idę. Dobra. Tylko nie wpadnij do wody. O cholera.
Sprawdźcie teren! Upewnijcie się, że nie ukrywa się gdzieś tutaj. Gdzie poniosło tego gnoja?
Jak się stąd wydostać? Nie chciałabym tu utknąć. O, jak się stąd wydostać?
Jest po tamtej stronie chaty!
O, skurwie.
Dzieciaku! Otwórz sobie i odłóż broń! Mamy wyglądanie! Masz tylko jedną szansę! Dobra, tylko nie mów, że nie daliśmy ci szansy!
Tak!
Spokojnie! Próbuję cię uratować! No już spokojnie, spokojnie.
Brać go!
Ruszajcie! Uważajcie na niego! Gdzie ona jest?
Cholera!
Biegnijcie! Mam cię, dupku! Wykończyć go!
Trzymaj go!
Kurwa!
Cholera. O kurwa. Co z tymi ludźmi jest nie tak?
Gdzie się wybierasz, Eli?
Potrzebuję broni.
Słyszeliśmy strzały! Mam dość tego gówna. To już przegięcie. O, dziewczyna. Jest zarażona.
O kurwa.
Sprawdzę to miejsce. Idź tam.
Okej. Są wszędzie. To jakiś pieprzony labirynt.
Problem! Nie da się ukryć, że mamy problem, ale poradzimy sobie z nim. Skoncentrujcie się, znajdźmy ją.
Gdzie mam iść?
Gdzie poniosło tego dzieciaka?
Gdzie oni są?
A jak to zrobiłaś? Wiem, że nie jesteś zarażona. Zarażeni nie wa... <laughs> Nie. Więc o co chodzi, Eli? Przyznaję, tu jesteś. To było dobre, mała. Będzie dobrze. Nie przestajesz mnie zaskakiwać. Słyszałem to. Widzę cię. Uciekaj. Tutaj jesteś.
To nie ma sensu! Nic nie widzę!
Próbowała tędy przejść, mamy ją złapać.
Powinniśmy pilnować schronu. Zarażony biega po miasteczku, a my pilnujemy cholernego wyjścia.
Dziewczyna jest w chuj groźna i nie wiemy, gdzie się kieruje. Idź, idź.
O cholera.
Po lewej. O Boże, ich jest tak dużo.
Wiem, nie zatrzymujmy się. O kurwa. Trzymaj się z tyłu.
Biegacze.
Moglibyśmy użyć tej skrzyni. Eli, wejdź na górę i zrzuć tę skrzynię.
Okej. Uwaga, leci!